Trzydziesta pierwsza Niedziela zwykła. W pierwszym czytaniu Mojżesz mówi do swojego narodu: będziesz się bał Pana Boga swego, zachowując wszystkie Jego nakazy i prawa. Mówi o bojaźni, że trzeba się bać Pana Boga i w ten sposób, jeśli się człowiek kogoś boi, no to, jeśli ma respekt wobec niego, no to będzie zachowywał przykazania, będzie się bał, tak jak my się nieraz boimy dostać mandat, czy, czy po prostu otrzymać jakąś karę. Lęk ma tutaj za, za, za taki cel, można powiedzieć, żeby pomóc wypełniać przykazania, które dają człowiekowi życie. Ale w tym samym fragmencie mówi Mojżesz: będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swoich sił. A więc z jednej strony będziesz się bał, a z drugiej strony będziesz miłował. Jeszcze do tego mówi: słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem. Słuchaj Izraelu i pilnie tego przestrzegaj, aby ci się dobrze powodziło. Można powiedzieć, że przestrzeganie tego, co Pan Bóg mówi, jest drogą do szczęścia, jest drogą do powodzenia. I to przestrzeganie może wynikać z miłości, a może wynikać z lęku. Możemy z miłości dla kogoś coś robić, a możemy robić nie tyle z miłości, co po prostu ze strachu. Można z miłości uczyć się jakiegoś przedmiotu do egzaminu, bo, bo to jest twoja pasja, a możesz się uczyć ze strachu, bo po prostu boisz się, że cię wyrzucą ze studiów. Czy z miłości, czy ze strachu. Skutek jednak będzie tak samo dobry, będzie tak samo pozytywny. Jeden z ojców Kościoła mówił, że są trzy drogi dojścia do nieba. Albo, albo się dochodzi ze strachu, słuchając Pana Boga, albo dochodzi się przez korzyść, to znaczy wypełniam Boże przykazania, bo, bo tak naprawdę to jest dla mnie korzystne, otrzymam za to niebo, więc, więc kalkuluje mi się, albo robię to po prostu z miłości, bo kocham Pana Boga i chcę słuchać tego, co On do mnie mówił. Wiadomo, że ideałem jest miłość, wiadomo, że o to nam chodzi w życiu, ale nawet jeżeli nie potrafimy kochać, a będziemy słuchać Pana Boga, czy to ze strachu, czy myśląc ze swojej korzyści, to tak naprawdę to będzie dla nas dobre. Psalm zaczyna się od słów: miłuję Cię, Panie, mocy moja. Miłuję Cię, Panie. Bardzo rzadko mówi się o tym, że człowiek kocha Pana Boga, zwłaszcza w Starym Testamencie. Jeszcze ciekawiej, że używa tutaj takiego czasownika raham. Co to znaczy ten czasownik? To znaczy kochać, ale to znaczy też okazywać miłosierdzie. Bardzo często jest tłumaczony jako zlitować się, zmiłować się. I kiedy mówimy o miłości Pana Boga do, do człowieka, to najczęściej tłumaczymy jako miłosierdzie, najczęściej tłumaczymy jako zlitowanie się Pana Boga nad biednym człowiekiem. Dlaczego więc tutaj nie używa czasownika ahaw, kochać, tylko używa czasownik raham wobec Pana Boga?
Dlaczego chcę w jakimś sensie okazać miłosierdzie Bogu? Nie, to jest może taka idea dosyć przewrotna. Trudno, żebyśmy okazywali miłosierdzie Bogu. Na poziomie teologicznym tak, ale na takim poziomie praktycznym trzeba czasami y, ulitować się nad Bogiem, okazać Mu miłosierdzie, wybaczyć Mu to, co nie do końca było zrozumiane, bo nieraz my się gniewamy na Pana Boga, mamy pretensje do, do Niego, mamy nieraz żale, może tego nie mówimy bezpośrednio, czy mówimy na głos, ale czasem po prostu trzeba Mu okazać taką miłość, która mówi: wybaczam Ci, Panie Boże, wiem, że jesteś święty, ale sposób, w który żyjesz, w który działasz, jest tak dla mnie trudny, że, że wiele rzeczy mnie boli. Ale okazuję Ci miłosierdzie, okazuję Ci ten rodzaj miłości, która rozumie, że, że chociaż nie rozumiem, to chcę Ci po prostu zaufać. Kocham Cię, Panie, moc moja, nawet jak czasem ta moja miłość ma dużo z elementów miłosierdzia, a nie tylko czystej, wdzięcznej miłości. Drugie czytanie jest bardzo ciekawe, bo pokazuje, że Chrystus jest arcykapłanem, jest kapłanem, który ma kapłaństwo nieprzemijające. Bo wielu kapłanów było kapłanami poprzedniego przymierza, ale śmierć nie zezwalała im trwać przy życiu. A więc kiedy kapłan umierał, potrzebny był następny. Kiedy arcykapłan umierał, potrzebny był następny. Natomiast Jezus co robi? Jezus żyje na wieki. I przez to, że ma kapłaństwo nieprzemijające, po prostu może, może zbawiać na wieki tych, którzy przez Niego przystępują do Boga, bo wciąż żyje, aby się wstawiać za nami. Czyli to nie jest tak, że my, wy się wstawiamy za, za wami. To nie jest tak, że kapłani zastąpili Pana Jezusa. On żyje. On jest obecny na ołtarzu. On jest obecny w Słowie. On żyje i podtrzymuje cały ten świat. I tak naprawdę my się do Niego zwracamy. On jest jedynym kapłanem. My jesteśmy w pewnym sensie kopiami, w pewnym sensie tymi, którzy uczestniczymy, w pewnym sensie tymi, których my nazywamy Alter Christus. Dobrze by było. Natomiast ciągle miejmy w głowie, że to nie chodzi o księdza. Ksiądz ma być tylko tym taką przypominajką. Ma być takim obrazem, symbolem tego, który jest, który jest żywy w Kościele, który jest żywy na ołtarzu, który jest żywy we wspólnocie. Niesamowita radość to jest, jak przychodzę do Kościoła i, i mam tę świadomość, że uczestniczę w liturgii, w której sam Chrystus, kapłan, tę liturgię sprawuje. To jest niesamowita radość, bo bez względu na to, czy ten ksiądz, który będzie go wyobrażał, będzie lepszy czy gorszy, to mam świadomość, że ta rzeczywistość, widzialność, ta rzeczywistość niewidzialna, ta rzeczywistość niewidzialna wiary, w której Chrystus jest na ołtarzu, ona jest tak piękna i tak przekraczająca nas wszystkich, że żaden, żaden widzialny obraz nie zniszczy mi tego piękna, które jest w Chrystusie, kapłanie, który nigdy nie umiera. Ewangelia Marka mówi o największym przykazaniu. Pyta jeden z uczonych w piśmie Jezusa, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. I to jest naprawdę dziwne, takie niesamowite, że Jezus z tych wszystkich kilkuset przykazań ze Starego Testamentu potrafił wyciągnąć właśnie to jedno. Albo mówiąc dokładniej te dwa. Pierwsze jest będziesz miłował Pana Boga swojego, drugie będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego.
Co to znaczy pierwsze, co to znaczy drugie? Zazwyczaj mówimy, że to jest najważniejsze. Tak, to jest prawda. Ale pierwsze i drugie znaczy też, że pierwsze od tego trzeba zaczynać. Tak jak mówisz, pierwsze danie, to, to nie jest może najważniejsze, od tego trzeba zaczynać. Pierwsza klasa, od tego trzeba zaczynać. Pierwszy stopień. Nie można pewnych rzeczy przeskakiwać. Wszystko trzeba zaczynać od miłości. Cokolwiek robimy, musimy startować z miłości do Boga, do bliźniego. Musimy zadać sobie pytanie, czy ja kocham Boga, czy ja kocham bliźniego. Jeżeli postawię nogę na ten stopień miłości Pana Boga i na stopień miłości drugiego człowieka, to mogę iść dalej w dzień, przez życie, mogę iść dalej w stronę wieczności, bo wszystko zostało postawione na właściwym miejscu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.